Jest mi ogromnie miło powitać Państwa na wydarzeniu przygotowanym przez nas wspólnie z Akademią Marynarki Wojennej w Warszawie, gdzie dotychczas nieczęsto mówiło się o wyzwaniach stojących przed marynarką wojenną.
Patrząc na salę, rzadko się zdarza, żeby na konferencjach, spotkaniach było tylu zainteresowanych, że zabrakło miejsc. To przeczy stwierdzeniu, że sprawy morskie nie leżą na sercu Polakom i Polsce.
Ta konferencja odbywa się tutaj, bo być może trzeba zacząć rachunek sumienia i uderzyć się najpierw we własne piersi, a nie polityków. Czy my potrafiliśmy dać argumenty politykom, mediom, prasie, przekonywującą o roli i znaczenia morza? To jest jeden z takich elementów, aby ludzie zrozumieli, że wydanie dużych sum na marynarkę wojenną tak naprawdę jest to najbardziej kapitałochłonny rodzaj sił zbrojnych. On później, jeśli byśmy popatrzyli na lata, wbrew pozorom wcale taki drogi nie jest, bo jeśli bardzo nowoczesny okręt obrony przeciwminowej kosztuje rzędu 250 milionów i podzielimy, że on jest na 30 lat, to nagle się okazuje, że wcale nie tak drogi. Także to jest jeden z takich elementów. A tutaj ktoś powiedział, że jeśli się mówi i spotyka na wybrzeżu, to przekonujemy przekonanych. Tutaj zasięg medialny i wydźwięk tej konferencji, tego forum jest znacznie większy. I to był jeden z takich celi. Wzbudzić zainteresowanie, może niepokój, ale najważniejsze to zasiać w tym znaczeniu ferment intelektualny, żeby podjąć te wyzwanie.
Marynarka wojenna wymaga znaczącego dofinansowania, a przede wszystkim nowej floty. W chwili obecnej w Ministerstwie Obrony Narodowej są prace nad aktualizacją programu modernizacji technicznej Sił Zbrojnych, w tym również jednego z elementów programu modernizacji Marynarki Wojennej. Ten, który do dzisiaj obowiązuje, był przyjęty w roku 2012, a to jest istotne, bo sytuacja się diametralnie zmieniła w 2013 roku po agresji Rosji na Ukrainę i butnych wypowiedziach Putina wobec Polski i państw nadbałtyckich, a nie spowodowało to żadnej głębszej refleksji u najwyższych polityków Polski. No i dalej obowiązuje ten program modernizacji technicznej, który był przygotowany w dobie podobno braku jakichkolwiek zagrożeń, w tym również zagrożeń morskich. Teraz jest sytuacja zupełnie inna wokół naszych granic, ale wokół całej Europy i do tego trzeba dostosować program modernizacji technicznej i są tam intensywne prace, także na początku kwietnia Ministerstwo Obrony Narodowej przedstawi na posiedzeniu komisji już znowelizowany program modernizacji technicznej Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej i to już ujęte jest w planie pracy komisji, którą mam zaszczyt kierować.
Potencjał potrzebny do tego, ażeby w oparciu o krajowe zasoby zrealizować projekt modernizacji marynarki wojennej, przynajmniej jeżeli chodzi o jednostki nawodne, istnieje. Akurat tak się szczęśliwie składa, że stocznia, która w całym polskim przemyśle okrętowym była swego czasu odpowiedzialna za produkcję wojskową, cały czas funkcjonuje. W ramach holdingu Remontowa funkcjonuje Remontowa Shipbuilding, czyli kiedyś Stocznia Północna, która w swojej historii zbudowała ponad 400 okrętów różnego typu i zdolność do produkcji jednostek o przeznaczeniu wojskowym cały czas utrzymuje, więc ten potencjał akurat nie wymaga odbudowy. Jedyne co trzeba, to podjąć decyzję o wyborze właściwego wykonawcy tych projektów i rozpocząć rozmowy handlowe, rozpocząć realizację tych projektów, które faktycznie mają być w najbliższej przyszłości zrealizowane.
W stoczni aktualnie realizowane są dwa projekty o charakterze militarnym, z czego jeden to niszczyciel MiG dla polskiej marynarki wojennej. Jak przebiega jego realizacja?
Jest to praca badawczo-rozwojowa, czyli można powiedzieć, że projekt o charakterze szczególnie prototypowym. Mimo tego, że niesie to ze sobą ryzyka różnego rodzaju utrudnień, problemów, które napotyka się w trakcie realizacji, to trzeba powiedzieć, że ten projekt przebiega wyjątkowo dobrze, zgodnie z harmonogramem, a problemy, które zespół realizujący przedsięwzięcie napotyka, nie zagrażają tym terminom, które przewiduje umowa podpisana z Ministerstwem Obrony Narodowej.
Czy Remontowa Holding, w tym także Stocznia Remontowa Shipbuilding, ma inne projekty, inne propozycje dla naszej floty?
Tak, bo w ramach Remontowej Holding funkcjonuje bardzo duże biuro projektowo-konstrukcyjne, Remontowa Marine Design, w którym działa bardzo sprawnie zespół inżynierów posiadających wiedzę i możliwości do projektowania jednostek wojskowych. Między innymi realizowany Kormoran wychodzi spod ich przysłowiowego pióra i oni w ramach wstępnych prac projektowych przygotowali kilka propozycji jednostek pomocniczych, które są wynikiem dialogu technicznego z Ministerstwem Obrony Narodowej, w którym czynnie uczestniczymy.
Zarząd Targów Warszawskich znany na Pomorzu faktycznie głównie z tego, że organizuje międzynarodowe targi morskie Baltexpo, jest także organizatorem wielu innych wydarzeń o tematyce proobronnej, całego szeregu konferencji, seminariów, spotkań. I połączenie naszego doświadczenia i naszej znajomości rynku morskiego cywilnego, który można podziwiać raz na 2 lata na Baltexpo w Gdańsku, połączyliśmy z naszą znajomością rynku wojskowego, rynku militarnego, między innymi po to, żeby przybliżyć właśnie decydentom, ekspertom obecnym w Warszawie, na co dzień nie mającym do czynienia z marynarką wojenną i morzem, tą problematykę i wagę tego, by posiadać sprawną, dobrze dowodzoną, choć może niekoniecznie bardzo liczną marynarkę wojenną, po to, żebyśmy mogli w pełni wykorzystywać to, że Polska, nie tylko Pomorze, nie tylko województwo zachodniopomorskie, ale cała Polska ma dostęp do morza. I cała Polska czerpie z tego korzyści, choć być może niektórzy nie zawsze chcą to dostrzegać. Dlatego też cała Polska powinna interesować się także bezpieczeństwem morskim. My postawiliśmy sobie za cel wspólnie z Akademią Marynarki Wojennej, żeby to przybliżyć i sądząc bardzo dobrego odzewu ze strony zarówno decydentów, ekspertów, jak i przedsiębiorstw, chcielibyśmy to kontynuować także w latach kolejnych.